Tadeusz Nowak budził się każdego dnia o godzinie 4:30, niezależnie od pory roku. 20 lat pracy jako kierowca miejskiego autobusu w Krakowie wyryło w nim ten nawyk głębiej niż zmarszczki na jego 50-letniej twarzy. Mieszkanie przy ulicy Długiej było ciche, zbyt ciche od czasu, gdy Maria odeszła 3 lata temu. Ich córka, Agnieszka, mieszkała teraz w Warszawie. Dzwoniła raz w tygodniu, odwiedzała raz na kwartał. To była jego rzeczywistość. Poranna rutyna. Kawa, tosty, radio nastawione na RMF FM. Dzisiaj prognoza zapowiadała deszcz, typowy październikowy dzień w Małopolsce. Tadeusz włożył niebieski mundur MPK, wziął przygotowane wczoraj kanapki i termiczną butelkę z herbatą. W jego życiu nie było miejsca na spontaniczność, tylko porządek, tylko przewidywalność. Jeśli ta historia już coś w tobie poruszyła, nawet najmniejszą emocję, nie odchodź bez reakcji. Napisz w komentarzu, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. Zajezdnia autobusowa przy ulicy Brożka budziła się do życia, gdy Tadeusz meldował się na porannej odprawie. Mechanicy sprawdzali pojazdy, inni kierowcy pili ostatnią kawę przed wyjazdem na trasę. Tadeusz odebrał kluczyki do swojego autobusu linii 172. Jego trasa prowadziła przez centrum miasta, obok Wawelu, przez dzielnicę Podgórze, aż do pętli w Nowej Hucie. Tadzik, jak weekend? Zagadnął Marek, młodszy kolega, zawsze uśmiechnięty, zawsze gotowy do rozmowy. Jak zwykle, odpowiedział Tadeusz, nie rozwijając tematu. Co miał powiedzieć? Że spędził go samotnie, oglądając powtórki meczów Wisły Kraków i porządkując szufladę z rachunkami? Autobus przyjął go znajomym wnętrzem, zapachem środka czyszczącego i cichym szumem silnika. Tadeusz uruchomił pojazd, sprawdził wszystkie wskaźniki i włączył system biletowy. Punktualnie o 6:00 wyjechał z zajezdni. Deszcz zaczął padać, kropla za kroplą uderzając o przednią szybę. Wycieraczki pracowały miarowo, tworząc hipnotyzujący rytm, który towarzyszył mu przez pierwsze godziny trasy. Kraków budził się powoli. Na przystanku przy Teatrze Bagatela wsiadła grupka studentów z Uniwersytetu Jagiellońskiego, rozmawiających głośno o zbliżającej się sesji. Przy Galerii Krakowskiej do autobusu weszła starsza pani z siatkami pełnymi zakupów, którą Tadeusz widywał niemal codziennie. Skinęła mu głową z wdzięcznością, gdy poczekał, aż bezpiecznie zajmie miejsce. Każdy przystanek, każdy pasażer. Wszystko było częścią rutyny, którą Tadeusz znał na pamięć. Aż do momentu, gdy na przystanku przy rynku podgórskim wszedł mężczyzna w eleganckim garniturze. Było w nim coś, co przykuło uwagę Tadeusza. Może to był jego pośpiech, może to, jak nerwowo spoglądał na zegarek. Mimo eleganckiego stroju Wyglądał na zmartwionego. Deszcz przybrał na sile. Tadeusz skręcił w stronę mostu Kotlarskiego, gdy usłyszał dzwonek telefonu pasażera. Mężczyzna w garniturze zaczął rozmawiać. Na tyle głośno, że mimo hałasu silnika Tadeusz mógł usłyszeć fragmenty rozmowy. Tak, jadę już na spotkanie. Nie, dokumenty mam ze sobą. To najważniejsza prezentacja w tym kwartale. Wiem o tym. Tadeusz spojrzał w lusterko wsteczne. Mężczyzna trzymał skórzaną aktówkę na kolanach, nerwowo stukając palcami w jej powierzchnię. Na następnym przystanku dzwoniący gwałtownie wstał i wybiegł z autobusu, przepychając się między wchodzącymi pasażerami. Dopiero gdy autobus ruszył, Tadeusz zauważył, że elegancka aktówka została na siedzeniu. Tadeusz zatrzymał autobus na najbliższym przystanku. Zgodnie z procedurą powinien ogłosić przez mikrofon informację o znalezionym przedmiocie, ale intuicja podpowiadała mu, że właściciel już jest daleko. Zerknął na rozkład. Miał 5 minut zapasu przed następnym kursem. Szybko podszedł do miejsca, gdzie leżała aktówka. Była to elegancka, skórzana teczka z dyskretnym logo firmy Comarch, jednej z największych polskich firm informatycznych. Tadeusz rozejrzał się, ale żaden z pasażerów nie zwracał uwagi na znalezisko. Wziął aktówkę i zaniósł ją do swojej kabiny. W środku znalazł laptop, kilka folderów z dokumentami oraz portfel. Portfel zawierał dowód osobisty na nazwisko Artur Kaczmarek, karty kredytowe oraz kilka wizytówek z logo Comarch i tytułem Dyrektor finansowy. Tadeusz westchnął. Ten człowiek właśnie stracił coś, co wyglądało na bardzo ważne dla jego pracy. Przez chwilę rozważał, co zrobić. Procedura nakazywała przekazać znalezione rzeczy do biura rzeczy znalezionych MPK pod koniec zmiany. Ale dla tego człowieka, dla tego Artura Kaczmarka, każda godzina zwłoki mogła oznaczać poważne problemy. Tadeusz spojrzał na wizytówkę. Był na niej numer telefonu. Po krótkim wahaniu wyciągnął swoją starą Nokię i zadzwonił. Artur Kaczmarek. Słucham. Głos w słuchawce brzmiał na zestresowany. Dzień dobry, tu Tadeusz Nowak, kierowca MPK Kraków. Chyba zostawił pan aktówkę w moim autobusie linii 172. Cisza po drugiej stronie trwała tylko sekundę. Mój Boże, tak! Gdzie pan jest teraz? Mogę jakoś ją odebrać? Tadeusz spojrzał na zegarek. Jestem teraz na trasie do Nowej Huty. Mogę być na pętli końcowej za około 40 minut, a potem zawracam do centrum. Nie zdążę. Głos Artura brzmiał na zdesperowany. Mam spotkanie zarządu za 20 minut, a bez tych dokumentów, przepraszam, nie powinienem pana obarczać swoimi problemami.
Tadeusz zawahał się. Nie powinien zmieniać trasy. To było wbrew regulaminowi, ale ten człowiek był w potrzebie, a Tadeusz zbyt dobrze znał uczucie bezsilności. Mogę podjechać pod Comarch, jeśli to pomoże, zaproponował, sam zaskoczony swoją decyzją. To tylko mały objazd. Zrobiłby pan to? Byłbym niesamowicie wdzięczny. Będę pod głównym wejściem za 15 minut. Proszę tam na mnie poczekać. Tadeusz rozłączył się i ogłosił pasażerom, że z powodu objazdu autobus pojedzie nieco zmienioną trasą. Kilka osób narzekało, ale większość przyjęła to ze spokojem typowym dla krakowian przyzwyczajonych do częstych zmian w komunikacji miejskiej. Gdy podjechał pod imponujący budynek Comarchu, Artur już na niego czekał. Deszcz ustał, pozostawiając mokre ulice i krople na szybach autobusu. Tadeusz otworzył drzwi i podał aktówkę wyraźnie zdenerwowanemu mężczyźnie. Nie wiem, jak panu dziękować, powiedział Artur, odbierając teczkę. Uratował pan mnie dzisiaj. Nie ma sprawy, odpowiedział Tadeusz. Miłego dnia. Artur sięgnął do kieszeni, wyciągając portfel. Proszę, to za pańską pomoc. Tadeusz pokręcił głową. Nie trzeba, każdy by tak zrobił. Nie każdy zmieniłby trasę. Artur uśmiechnął się z wdzięcznością. Jak się pan nazywa? Tadeusz Nowak, kierowca linii 172. Zapamięta pan. Do widzenia. Tadeusz wrócił na swoją trasę, myśląc, że to koniec tej historii. Nie wiedział jeszcze, jak bardzo się mylił. Tydzień później Tadeusz został wezwany do gabinetu dyrektora MPK. Przez całą drogę zastanawiał się, czy ktoś złożył skargę na jego samowolną zmianę trasy. W końcu złamał procedury, narażając firmę na potencjalne problemy. Z ciężkim sercem zapukał do drzwi. Proszę wejść, usłyszał głos dyrektora Kowalskiego. Ku jego zaskoczeniu w gabinecie oprócz dyrektora siedział również Artur Kaczmarek oraz wysoki, siwy mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu. Panie Nowak, poznał pan już pana Kaczmarka. Dyrektor wskazał na znajomą twarz. A to jest pan Janusz Filipiak, prezes i założyciel Comarchu. Tadeusz poczuł, jak zaschło mu w gardle. Każdy w Krakowie znał to nazwisko. Filipiak był nie tylko twórcą jednej z największych polskich firm technologicznych, ale także właścicielem klubu piłkarskiego Cracovia. Miło mi pana poznać, powiedział prezes, wstając i wyciągając rękę. Pan Kaczmarek opowiedział mi o pańskim uczynku. To rzadkość w dzisiejszych czasach. Zrobiłem tylko to, co należało, odpowiedział skromnie Tadeusz, ściskając dłoń prezesa. Nie tylko zwrócił pan aktówkę, ale zrobił pan to w sposób, który pozwolił panu Kaczmarkowi zdążyć na kluczowe spotkanie, kontynuował Filipiak. A to spotkanie, cóż, dzięki prezentacji pana Kaczmarka Comarch podpisał właśnie kontrakt wart 120 milionów złotych. Tadeusz spojrzał niepewnie na Artura, który uśmiechał się szeroko. Gdyby nie pan, nie miałbym danych potrzebnych do tej prezentacji, wyjaśnił Artur. Wszystko było w tej aktówce. Finansowe prognozy, analizy, tajne propozycje cenowe. Bez tego nie przekonalibyśmy klienta. Chcemy panu podziękować, powiedział prezes Filipiak. Comarch zdecydował o ufundowaniu 10 nowych przystanków autobusowych w Krakowie. Każdy wyposażony w elektroniczne tablice informacyjne i ławki solarne. Będą nosić nazwę Przystanki Uczciwości. Dyrektor MPK wyglądał na niezwykle zadowolonego. To ogromny dar dla miasta i naszej firmy, panie Nowak. To wspaniale, wydukał Tadeusz, wciąż nie rozumiejąc do końca, dlaczego jest częścią tej rozmowy. Ale to nie wszystko, kontynuował Filipiak. Chcielibyśmy zaproponować panu stanowisko koordynatora naszego nowego programu odpowiedzialności społecznej. Potrzebujemy kogoś z pańskimi wartościami, kto pomoże nam planować i realizować projekty dla lokalnej społeczności. Tadeusz poczuł, jak kręci mu się w głowie. Ale ja jestem tylko kierowcą autobusu. Jest pan człowiekiem, który postawił potrzeby drugiej osoby ponad procedury, odpowiedział Filipiak. Takich ludzi szukamy. Oczywiście rozumiemy, że to duża zmiana. Dajemy panu tydzień na zastanowienie się. Gdy Tadeusz opuszczał budynek MPK, czuł się, jakby śnił. Przez 20 lat prowadził autobus tą samą trasą, widząc te same budynki, tych samych ludzi. Teraz nagle otwierały się przed nim drzwi do zupełnie innego życia. Wieczorem zadzwoniła Agnieszka. Tato, słyszałam, że spotkałeś się z Filipiakiem. Cały Kraków już o tym mówi. Skąd wiesz? Zdziwił się Tadeusz. Facebook, tato. Comarch opublikował post o bohaterskim kierowcy MPK i o nowych przystankach. Twoje zdjęcie ma już 1000 polubień. Tadeusz westchnął. Nie miał nawet konta na Facebooku. Jego świat zmieniał się szybciej, niż mógł za tym nadążyć. Deszczowy październik ustąpił miejsca mroźnemu listopadowi. Tadeusz stał na balkonie swojego mieszkania, patrząc na panoramę Krakowa. Po 3 tygodniach pracy w Comarchu wciąż czuł się nieco zagubiony w świecie korporacyjnych spotkań, prezentacji i biznesowych lunchy, ale jednocześnie odkrywał w sobie umiejętności, o których istnieniu nie miał pojęcia. Jego pierwszy projekt, stworzenie programu stażowego dla młodzieży z domów dziecka, Został entuzjastycznie przyjęty przez zarząd. Artur, który stał się jego mentorem i przyjacielem, żartował, że Tadeusz ma naturalny talent do rozumienia ludzkich potrzeb. To chyba te wszystkie lata obserwowania pasażerów, odpowiadał Tadeusz. Dzwonek do drzwi wyrwał go z zamyślenia. Gdy otworzył, zobaczył Agnieszkę z walizką. Córeczko, nie mówiłaś, że przyjeżdżasz. Chciałam zrobić ci niespodziankę, uśmiechnęła się, obejmując go mocno. Poza tym muszę poznać człowieka, o którym mówi cała Polska. Tadeusz pokręcił głową. Przesadzasz. Wcale nie. Twoja historia trafiła nawet do Faktów TVN. Uczciwy kierowca odmienił swoje życie jednym gestem, zacytowała. Usiedli w kuchni, pijąc herbatę jak za dawnych czasów. Agnieszka opowiadała o swojej pracy w warszawskiej korporacji, a Tadeusz dzielił się wrażeniami z nowego życia. Wiesz, że prezes Filipiak zaprosił mnie na mecz Cracovii? Powiedział z niedowierzaniem. Siedzieliśmy w loży honorowej. Ja, zwykły kierowca autobusu. Już nie kierowca, tato, poprawiła go Agnieszka. Jesteś teraz dyrektorem programów społecznych w jednej z największych firm w Polsce. Tadeusz westchnął. Czasem tęsknię za moim autobusem, za tą przewidywalnością, za znajomymi twarzami pasażerów. Ale nie żałujesz? Zastanowił się przez chwilę. Nie, nie żałuję. Wiesz, przez lata po odejściu mamy czułem, jakbym utknął w miejscu. Każdy dzień był taki sam. Teraz, teraz znów czuję, że żyję. Telefon Tadeusza zadzwonił. To był Artur. Tadeusz, słuchaj, właśnie rozmawiałem z Filipiakiem. Chcemy rozszerzyć program Przystanki Uczciwości na całą Polskę. Będziesz musiał pojechać do Warszawy, Wrocławia, Gdańska. Dasz radę? Do Warszawy? Tadeusz spojrzał na córkę i uśmiechnął się. Myślę, że tak. Mam tam nawet gdzie się zatrzymać. Gdy się rozłączył, Agnieszka patrzyła na niego z dumą. Nigdy nie jest za późno na zmiany, prawda, tato? Tadeusz pokiwał głową. Wiesz, co jest najdziwniejsze? Gdybym wtedy, w ten deszczowy dzień, po prostu zostawił tę aktówkę w biurze rzeczy znalezionych, jak nakazywał regulamin, nic by się nie zmieniło. Całe moje życie potoczyłoby się inaczej przez jedną małą decyzję. Wieczorem, gdy Agnieszka już spała, Tadeusz usiadł przy komputerze, przeglądając artykuły o sobie i o programie Przystanki Uczciwości. Jeden z komentarzy pod artykułem w Gazecie Wyborczej szczególnie go poruszył. Ten człowiek przypomina nam, że czasem najmniejszy gest życzliwości może zmienić czyjeś życie. Tadeusz uśmiechnął się.
Zmienił nie tylko życie Artura Kaczmarka, ale także swoje własne. Z samotnego kierowcy autobusu stał się człowiekiem, który miał moc wprowadzania realnych zmian. A wszystko zaczęło się od jednej prostej decyzji, by pomóc komuś w potrzebie. No jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji, dobrze? Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją naprawdę. Jeśli ta historia naprawdę cię poruszyła, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny i bądź ze mną do następnego filmu.